Drodzy bracia w kapłaństwie, według stopni, tytułów, funkcji, kochane moje siostry zakonne, licznie zebrane, ale nade wszystko wy, czciciele miłosierdzia Bożego, ten, który nas osierocił, ale wierzymy, że ciągle z nami jest. Papież Franciszek w bulli Misericordiae Vultus napisał: miłosierdzie Boga nie jest jakąś abstrakcyjną ideą, ale jest konkretnym faktem, dzięki któremu On objawia swoją miłość ojcowską i matczyną, która wypływa z wnętrzności i zwraca się do Syna. To naprawdę jest ten przypadek, kiedy można mówić o miłości wypływającej z wnętrza. Pochodzi ona z wnętrza jako głębokie uczucie naturalne, akt czułości i współczucia, odpuszczenia i przebaczenia. Papież Franciszek już dotknął tego miłosierdzia, tak wierzymy. A my? Bóg nie boi się naszych wątpliwości. Przychodzi mimo drzwi zamkniętych, mimo naszych pytań i upadków. Przychodzi nawet wtedy, kiedy nie jesteśmy przygotowani na to, aby przyszedł. Kiedy przychodzi, dopuszczając cierpienie, dopuszczając różnego rodzaju przeciwności losu, albo po prostu krzyżując nam nasze plany. W 589 numerze siostra Faustyna zapisała: miłość wypędza z duszy bojaźń. Odkąd umiłowałam Boga całą istotą swoją, całą mocą swego serca, od tej chwili ustąpiła bojaźń i chociażby mi nie wiem już jak mówiono o Jego sprawiedliwości, to się nie lękam Go wcale, bo poznałam Go dobrze. Zaufałam Bogu i nie lękam się niczego. I to właśnie ma się dzisiaj, tej nocy i w tym dniu narodzić, pogłębić, powiększyć. Zaufanie Panu, które likwiduje każdy lęk, każde zawahanie. Moi kochani, w tamtym roku po mszy świętej rano dostałem takiego maila. Dziękuję Jezusowi za spotkanie z Nim w Łagiewnikach. Byłam wewnętrznie rozdygotana, bezradna, pełna wątpliwości, a wróciłam odmieniona, dotknięta łaską. Mam siłę do walki z chorobą, z niechęcią bliskich i niechęcią do siebie. Jezu, ufam Tobie. Nie wiem, co nosicie w swoich sercach, jaką macie motywację, że tutaj jesteście.
Ale chyba nikt z nas nie ma wątpliwości, że potrzeba nam tego mostu miłosierdzia w naszym życiu, tego mostu, który łączy Jezusa Miłosiernego z naszym życiem, z naszymi radościami i smutkami. Chcę nam wszystkim zostawić takie cztery przęsła tego mostu miłosierdzia, które zawarte są w dzisiejszych czytaniach. W pierwszym czytaniu z Dziejów Apostolskich czytamy: wiele znaków i cudów działo się wśród ludu przez ręce apostołów, a wszyscy doznawali uzdrowienia. Dlaczego? Bo wierzyli Słowu. I tym pierwszym przęsłem to jest bycie słuchaczem Pana, ale nade wszystko w sobie samym. Jakże ważne jest to, abyśmy odczytali to, co Pan chce mi dzisiaj powiedzieć. A powiedział siostrze Faustynie, co zapisała w 584 numerze: kiedy rozważasz to, co ci powiem, w głębi serca twego większą odnosisz korzyść, niż byś przeczytała wiele ksiąg. Więc, Panie Jezu miłosierny, pytamy dzisiaj, co mówisz i co chcesz mi powiedzieć w moim sercu? To może być odpowiedź na pytanie, jak postąpić, jak przebaczyć, jak sobie radzić z przeciwnościami losu. Pytać Jezusa o to, co zmienić w sobie, aby bardziej Mu ufać. Abyśmy mogli za rok spotkać się w tym miejscu i powiedzieć tak: Jezu, ufam Tobie. Wróciłam już nie rozdygotana, ale pełna siły, mocy. Benedykt XVI mówił: zawsze uważałem za wielki dar Bożego Miłosierdzia to, że dane mi było narodzić się, odrodzić tego samego dnia pod znakiem rozpoczynającej się Paschy. Moi drodzy, bycie słuchaczem Pana w sobie samym to jest właśnie takie odrodzenie. Więc Panie, czego ode mnie oczekujesz? Co mi radzisz? Jak mam dalej żyć? Niezależnie od tego, czy jestem osobą świecką, księdzem, klerykiem, biskupem. Ale w dzisiejszym drugim czytaniu, tak ciekawie zinterpretowanym, czytamy słowa: ja, Jan, kiedy ujrzałem, do stóp jego padłem jak martwy, a on położył na mnie prawą rękę, mówiąc: przestań się lękać. Moi kochani, tak ważne jest to, aby tym drugim przęsłem Bożego Miłosierdzia było bycie głosem Pana, a zatem być świadkiem.
Nie wszyscy dzisiaj będą świętować Boże Miłosierdzie. Kraków, centrum Krakowa jest pełen młodych ludzi, naszych rodaków, którzy już pijani świętują. No właśnie co? A my jesteśmy tutaj po to, aby być świadkiem dobra, aby demaskować i walczyć ze złem, brać odpowiedzialność również za innych, tych, którzy się pogubili, a przecież za każdym razem, jak tu jestem, to ktoś mi szepcze do ucha, jestem tutaj w swojej intencji, ale jestem też zamiast mojego syna, który się pogubił, mojego męża, który już nie wierzy. W 498 numerze Jezus powiedział do siostry Faustyny, to zapisała w tym numerze: oprzyj głowę swoją o ramię moje i odpocznij i zaczerpnij siły, ja jestem zawsze z tobą. I tego mamy być świadkami. Odczuwacie, kochani, nie magię tego miejsca. Tak by powiedział ktoś, kto w ogóle nic nie wie, nie rozumie z Kościoła, z Jezusa. Ale miejsce, w którym szczególnie działa łaska. Święty Jan Paweł II w encyklice Dives in Misericordia pisał: objawienie bowiem i wiara uczą nas nie tyle, abyśmy tajemnicę Boga jako Ojca Miłosierdzia rozważali w oderwaniu, ale byśmy do tego miłosierdzia odwoływali się w imię Chrystusa i w zjednoczeniu z Nim. Dlatego zawieźmy to orędzie o Bożym Miłosierdziu, o tym, że On z nami jest, że jest bliski tym wszystkim, którzy tego nie czują, nie rozumieją, a co może gorzej, nie chcą rozumieć. Ale jakże się nie zachwycić przepięknie zaśpiewanym dzisiaj psalmem 118. I tam mamy trzecie przęsło tego mostu z Bożym Miłosierdziem. Niech wyznawcy Pana głoszą Jego łaska na wieki. A skoro Jego łaska na wieki, to trzeba być posłuszny Jego woli, czyli dokonywać ewangelicznych wyborów. Kochani, mija rok od poprzedniego odpustu uroczystości Święta Bożego Miłosierdzia. Co się w nas zmieniło? Czy kierowaliśmy się w swoim życiu miłością, przebaczeniem, pokorą? A może komuś jeszcze bardziej zazdrościmy, kogoś pogrążyliśmy? A może ja jestem ofiarą?
Kochani, Jezus do siostry Faustyny, co zapisała w 904 numerze, mówił: córko moja, największą oddajesz mi chwałę przez cierpliwe poddawanie się woli mojej, a sobie skarbisz tak wielką zasługę, że ani postami, ani żadnymi umartwieniami nie osiągnęłabyś tego. Więc nie wiem, wrócimy do domu i nagle się nic nie zmieni. Nagle się okaże, tak jak mi to w tamtym roku mówili, nie wiem, czy są, bali się wyniku histopatologicznego, czy to nowotwór, czy nie. Niektórzy mi tu mówili w tamtym roku, idę do szpitala za parę dni i nie wiem, czy to nie jest moja ostatnia msza. Nie wiem, co nas spotka. A może spotkają nas piękne chwile. Ktoś się do mnie przytuli, ktoś mi podziękuje, że jestem. Być posłusznym woli Bożej to dokonywać ewangelicznych wyborów. I nie ma żadnej wątpliwości, że jeśli nie wykonujemy tej woli Bożej, to nie będzie tego przęsła, to nie będzie tego mostu, bo będziemy się zawsze wadzić z Bogiem. Papież Franciszek w orędziu na 31. Światowy Dzień Młodzieży w 2016 roku pisał: miłosierdzie Boga jest bardzo konkretne i wszyscy jesteśmy powołani, aby osobiście go doświadczyć. Moi drodzy, doświadczamy tego miłosierdzia. Czujemy gdzieś wewnętrznie, że jesteśmy coraz bardziej silni. Nawet jeśli nam będą media i inni twierdzić, że ten Pan Bóg to jest przeżytek. Nawet wtedy, kiedy się nagle okaże, że to, co mówią niektórzy naukowcy, że żyjemy w cywilizacji emocjokracji, gdzie emocje biorą górę. Wierzymy w to, że Pan Bóg przyniesie nam przebaczenie, ale również i siłę do tego, aby te emocje nie brały góry. Trzy przęsła. Bycie słuchaczem Pana w sobie samym, bycie głosem Pana, bycie posłusznym woli Bożej. Ale nie można zapomnieć tego zdania, które wypowiedział Tomasz. Pan mój i Bóg mój. To była jedna z najpiękniejszych i najkrótszych modlitw. Być rozmodlonym to to czwarte przęsło. I moi drodzy, niezależnie od tego, ile byśmy przeczytali poradników, ile usłyszelibyśmy porad, jeśli nie będzie kolan, nieraz bolących, nie będzie sukcesu i nie będzie tego mostu z Bożym miłosierdziem. A być rozmodlonym to jest szukać okazji do spotkania z Jezusem.
Jezus powiedział do siostry Faustyny w 320 numerze, to zapisała: modlitwa duszy pokornej i miłującej rozbraja zagniewanie Ojca mojego i ściąga błogosławieństw morze. Dlatego przychodzimy dzisiaj w nocy tu, do Bazyliki Bożego Miłosierdzia, aby mówić: Panie, nieraz już nie daję rady, nieraz jestem jak ci apostołowie, którzy zwątpili i odeszli od Ciebie pod krzyżem. Ale proszę Cię, umocnij mnie. Daj mi siłę do tego, abym nie odszedł, nie odeszła. To szukanie okazji z Jezusem to jest wieczorne zamyślenie, to jest adoracja, to jest może lektura Pisma Świętego. Kochani, tam, na tej modlitwie szukajmy ukojenia. Jan Paweł II w adhortacji Familiaris Consortio pisał: nie należy nigdy zapominać, że modlitwa stanowi istotną część życia chrześcijańskiego, ujmowanego w jego integralności i w tym, co stanowi jego centrum. A zatem albo się modlę i jestem chrześcijaninem, albo się nie modlę i wtedy jestem obok. Nie ma, kochani, żadnej wątpliwości, że przychodzimy tutaj po umocnienie. Dlatego modlimy się. Panie, weź mnie za rękę. Nieraz już drżącą, nieraz już z laską podtrzymującą nasz chód. Przytul moje serce skołatane różnymi problemami. Weź mój wzrok, który nieraz jest mętny, bo już nie wiem, co zrobić. Weź moje usta, które nieraz zamiast modlitwy wyrażają przekleństwo. Po to, abym nie zwątpił, abym zawsze mógł powiedzieć: Pan mój i Bóg mój. A jedną z najpiękniejszych modlitw, jaką możemy przeczytać, niech to będzie puenta, w dzienniczku siostry Faustyny, to numer 1211, gdzie Faustyna modli się tak. Niech to będzie nasza modlitwa. O wszechmocy miłosierdzia Bożego, ratunku dla człowieka grzesznego, Tyś miłosierdziem i litości morze wspomagasz tego, kto Cię uprasza w pokorze. Dlatego, Panie, bądź z nami, nawet wtedy, kiedy się odwracam. Jeśli się ze mną zgadzacie, to powiedzcie wspólnie Amen.